No kurwa, zmobilizowałem sztabę trochę, to ogarnęliśmy, bo taki kurwa dżuma, normalnie dżuma to była.
Fajnie, super.
No ale trochę napęczniał, to źle. Od...
Nie, może pierdolę, wiesz, to tak dawno cię nie widziałem.
No to kurwa mogłeś powiedzieć, ale schudłem, a musiałeś powiedzieć, że mi łeb spuchł, kurwa.
Specjalnie, żeby cię poruszyć, bo ja wiem, że cię to rusza.
O, to suko gruba.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Artur, Artur, do oblizania, do oblizania.
Bazalka, chciałabyś takiego? A, chciałabyś, ale nie dostaniesz, bo to jest dla pana.
Co zrobisz, taba?
Ale to jest tak oczywiste, że nie znam osoby, która by nie wiedziała, co ja teraz zrobię.
Gorąca czekolada, parzy, parzy, parzy!
Stare, stare dobre czasy, mówisz?
Mama, mogę?
Tylko wyciągnij z tego, z miksera.
Nie.
Zaraz pokażę wam, jak zrobić ten przecudny smak, kurwa smak.
Klata, biceps, klety, plecy, barki. Od tego mamy w domu ciężarki.
Co, szpachlą na...
Wprawa jest, nie?
Ile aut tak zrobiłeś?
Z moimi? Czy dla sąsiadów tylko?
Nie, to na sprzedaż.
A, te na sprzedaż do, do tego, od, od, do Turcji?
Do ziomków.
Z dwieście już poszło.
To wyskakuje lepiej niż żyła z progu, kurwa. O.
Ciekawe, czy ktoś się kiedyś tak pier... ryj, kurwa. Wiesz? Ja ci kurwa pokażę. O, ła, ła.
Znacie bajkę o, o mulatku?
Nie.
Idzie murzyn i mulata.
Na pewno, nowy dzień, nowe możliwości. Nawet mnie cieszy ten poniedziałek. Nic nie mówię, żeby nie zapeszać. Jak, jak wyjdzie, to zrobimy wtedy pięć sposobów Crips. I tam, tu mam pokój z szafką. Jak chcę, to sobie mogę coś do niej włożyć, ale nie mam ochoty teraz, więc nie wkładam.
Widzicie jeden ze składników? Sam zrobiłem.
Ale wiórki z cukrem są kurwa lepsze niż to wszystko.
No, robi robotę.
Ty, serio, nie?
Mówiłem ci, uważaj na to! Ja pierniczę, daj, albo nie, ja ci nie wyjmuję.
Długo nie pociągnę już.
Kurde.
Przekaż sztabie, aby te siedemnaście złotych oddał Natalii. Powiedz widzom, że Snickers tak naprawdę wyszedł chujowo. I klamce, że nigdy go naprawdę nie lubiłem.
No co, no taki los. Mówię, trzeba było uważać w kuchni.
Jezu! Jak to pięknie pachnie!
Kurwa, nie strasz mnie, myślałem, że kurwa coś ci zrobiłem, kurwa, no! Ja pierdolę, już myślałem, że nie wiem, co się stało. Prądem cię je...
kurwo.
Mmm, karmel.
Karmel. Ciasko! Czekolada!
Dzień dobry, dziesięć jajek, mleko, płatki i...
Co pan kurwa chce?
Co pan kurwa chce? Syrop na kaszel czy co kurwa? Co mi pan tu kasła kurwa? Panie, to jest kiosk ruchu, ja tu mięso mam!
Poniedziałek, czujecie poniedziałek, a ja w takim humorze. Jakbym się, nie wiem, nażarł czegoś.
Zrób testing.
Ja pierdolę, teraz to dopiero wygląda smacznie, zaś się zesram.
Zrób testing.
Najgorzej, że chłopacy nie zjedzą. Znaczy zjedzą, bo im nie powiemy. Ale jak to mieszałem, to mi z trzy razy z ryja tak się...
No chyba sobie żartujesz, o nie. I tak oto Abi przygotował afroamerykaninki.
Słyszysz to? Słyszysz to? Słyszysz to? To mój dietetyk dzwoni, kurwa, za dużo wpierdalam cukrów.
Ty debilu, za co? Za co, kurwa?
Jest przyspieszanie. Przyspieszanie chłodzenia, tak zwany Intel Cool Cooler.
Przyspieszamy stygnięcie.
Krówkę siekamy na drobne kawałki specjalnie przygotowanym do tego nożem.
Ale fajny nóż. Gdzie go kupiłeś?
Ja p***ole.
Co?
Nie chcę jeść to!
Wygląda jak luwak lisa.
Powiem wam.
Ziarenka kawy z dupska lisa.
Bardzo, bardzo mało apetycznie, patrz.
Mm. Ty weź tak zrób jak w więzieniu na taki ten dają, wiesz. Na mis, no.
A, tak o, tak. <laughs>
Fasolę, kurwa, jakiś sos.
Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Tun, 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 tu. Świat, którym baśta dzieje się. Malutka pszczółka mieszka w nim. I tutaj nie znam, ale będzie rym. Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Mają. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja prywatu i tam.